19+. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+.
Cześć kochani! Jak wiecie, u Lenki Oskara wszystko super. Za to Ala zadzwoniła do mnie w nocy i była jakoś tak dziwnie podminowana. Nic więcej nie chciała mi powiedzieć, dlatego wymyśliłam, że wpadnę do niej przed pubem i pogadam. O, jest właśnie Ala i to z Sebastianem. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się z nim pogadać. Hej Ala, Seba!
Sebastian i Ala wciąż próbują wyczyścić samochód ze śladów krwi Froda.
Sprawdzam, nie stwierdziłam, że cię odwiedzę, właśnie tak zorganizowałam.
Oboje są bardzo zdenerwowani tym, co się wydarzyło.
Wiesz co, Ala, to ja lecę, pa.
Seba, poczekaj. No, może jakie zrzędzenie losu, niespodzianka, że się zobaczyliśmy. Pogadajmy.
Tak, fajnie, tylko że ja naprawdę muszę lecieć, wiesz? Także pa, a my się dzwonimy, dobra?
Na razie.
Kurczę, myślałam, że choć troszkę mu przeszło.
No, niestety, dalej ma do was żal.
Ala, a próbowałaś z nim pogadać, nie wiem, wyjaśnić, że wcale nie chcieliśmy źle.
No, próbowałam, ale on wcale nie chce o was gadać.
Dobra. Co u ciebie? Byłaś taka zdenerwowana.
No.
Coś z Sebastianem? Co się stało? Co on tutaj robi w ogóle?
Nie no, wszystko jest w porządku. Pomagał mi po prostu w jednej sprawie i tyle. Jest okej.
Ala Boża, co to jest? Ty wiozłeś jakiegoś uciekiniera rannego z więzienia?
<laughs> Nie, Mela, to jest plama po winie. No i nie chciała zejść, więc Seba mi pomógł wyczyścić.
Seba. Coś między wami jest? Że tak często się widujecie?
Nie. Po prostu się kumplujemy. Czasem się widujemy w szkole tańca, no i tak po prostu.
Dobra, czyli wszystko jest okej. Nie muszę się o nic martwić?
Nie, wszystko jest w porządku.
Dobrze.
Dzięki, że wpadłaś i w ogóle przepraszam, że cię tak zmartwiłam tym telefonem, ale potrzebowałam pogadać.
Dobra, to ja w takim razie uciekam do pubu, ale obiecaj mi, że za niedługo się zobaczymy.
No jasne.
I to wszystkie, okej?
No.
Najlepiej w weekend, bo w tygodniu, wiesz, Kaśka siedzi w hotelu, ty pracujesz zresztą, Lenka się uczy.
Wiem.
Obiecujesz?
Zadzwonię do ciebie.
No.
Pa. Jeszcze raz dzięki.
Aha, a wino najlepiej wywabić solą.
Wino?
No to na tapicerce.
<laughs> No tak.
Mua, pa!
Dzięki.
Kasia dotarła dziś do pracy spóźniona. Jest zdenerwowana, bo nie chce podpaść szefowi. Ma nadzieję, że dotychczas nie zauważył jej nieobecności.
Na sekundę. Za chwilę wrócimy do rozmowy. Kasia, cześć.
Cześć, podobno masz do mnie jakąś sprawę.
Tak, dobrze, że jesteś.
Co się stało?
Kasia, jest tak. Dzisiaj przyjeżdża do mnie moja była żona z córką, z Mają. Ja o tym kompletnie zapomniałem, wyleciało mi z głowy.
To co, mam je skądś odebrać, gdzieś zawieźć?
Nie, nie, ja to później zrobię, tylko chodzi o to, że...
Ej, no mów, bo jesteś okropnie zdenerwowany, takiego cię jeszcze nie widziałam.
Wiesz co, jest tak, że u mnie jest moja znajoma. Wczoraj trochę zaimprezowaliśmy, a ona nie odbiera, wiesz. Martwię się, co się z nią dzieje. Nie chciałbym, żeby się spotkała, wiesz, z moją ex, z Majką i tak dalej.
To co ja mam zrobić?
Proszę cię, pojedź do mojego mieszkania, sprawdź, co się z nią dzieje, dlaczego nie odbiera i każ jej się zbierać, zanim my tam przyjedziemy.
Ale Witek, to jest mega krępujące. Mam jechać do twojego mieszkania, zresztą w którym nigdy nie byłam, i mam wyrzucić z niego twoją znajomą?
Kasia, wiem, że to jest krępujące, ale jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać, a nie chcę, żeby w hotelu gadali.
Dobra,
Proszę cię, zrób to dla mnie.
dobrze, pojadę sprawdzić, co się dzieje z twoją znajomą.
Dziękuję ci bardzo. Kasia, weź taksówkę na hotel.
Dobrze.
Kasia. Klucze. Dziękuję ci. Wracam na spotkanie.
Spoko.
Cześć.
Cześć, Melka. Słuchaj, jestem trochę skołowana, no a ty nie odbierasz. Ja mam nadzieję, że wszystko u ciebie okej, co? Słuchaj, powiedz mi, czy to jest normalne, że mój szef wysyła mnie do swojego mieszkania tylko po to, żebym wyrzuciła stamtąd jakąś jego znajomą? Wiesz co, nie chcę tak, nie chcę, bo to jest ingerowanie w jego życie prywatne, a mnie ono w ogóle nie interesuje. I wiesz co, i nie podoba mi się to wszystko, a najbardziej w tym wszystkim nie podoba mi się on. Dobra, Melka, muszę kończyć, pogadamy później, pa.
Kasia źle się czuje z tym, że szef wciąga ją w swoje osobiste sprawy. Nie potrafiła mu jednak odmówić i teraz zastanawia się, jak delikatnie pozbyć się znajomej mężczyzny z jego mieszkania.
Halo? O Jezu, przepraszam bardzo.
No myślałam, że na zawał pieprznę. Kim ty jesteś, kobieto? Jak tu weszłaś?
Ja jestem menadżerem w hotelu Witka. Witek prosił mnie, żebym tutaj przyjechała, zresztą dał mi klucze.
A, no to okej. Dobrze, że nie jakaś żona, <laughs> albo co? No tak, normalnie patrzyłaś, jakbyś mnie chciała zabić. Natalka jestem, hello, miło mi.
Kaśka, cześć.
Hej.
W ogóle sorry, że cię przestraszyłam, no ale Witek próbował się z tobą skontaktować, no ale jakoś mu nie wychodziło.
A ta, rozładowała mi się komórka.
No a czego on chciał?
Wiesz co, no przyjechałam tutaj, znaczy się Witek mnie poprosił, dlatego przyjechałam, bo no... Chodzi o to, że musisz stąd wyjść jak najszybciej.
Co? Niby dlaczego?
Słuchaj, zaraz tutaj będzie jego żona, jego córka, znaczy się już była żona. No i musisz stąd wyjść, okej?
Mieliśmy iść razem na obiad.
Słuchaj, nie obchodzi mnie, jakie mieliście plany. Przekazuję ci po prostu prośbę Witka. Wyjdź stąd.
Ej, ale zaraz, zaraz, ja nie jestem jakąś pierwszą lepszą panienką, żeby mnie wyrzucać z domu, bo jego ex przyjeżdża. Ej, no gościa chyba porąbało normalnie.
Bardzo cię proszę, nie komplikuj sprawy. Oni naprawdę za chwilę mogą tutaj przyjechać.
Ej, ja się stąd nigdzie nie ruszę. Muszę się jeszcze wykąpać.
Ale jak to chcesz się jeszcze wykąpać?
No jak to jak? No normalnie.
Super.
Ej, wyluzuj.
Boże, co za porażka.
Oski, tak sobie pomyślałam, może pójdziemy wieczorem do kina.
Lena cieszy się, że z Oskarem wszystko sobie wyjaśnili i znów jest między nimi dobrze.
Co?
Nie wie, że całował się z Sarą i nie potrafi przestać o tym
Co? Co? Aha, no, a co mówiłaś?
Nie, wieczorem jesteś to w ogóle...
myśleć. Chłopak ma wyrzuty sumienia, że jej o tym nie powiedział, ale nie chciał prowokować kolejnych kłótni.
Tak, przepraszam cię, zamyśliłem się. Myślałem o tych zamówieniach, o tych komórkach, co muszę sprawdzić. Ale kino, tak? Super pomysł.
Nie udawaj. Mam nadzieję, że nie jesteś zły o te moje wybuchy zazdrości. No obiecałam, że trochę zluzuję z tą Sarą.
Nie no, co ty, kochanie, słuchaj. Jestem mega szczęśliwy, że jesteśmy razem, tak? Jesteś mega super i w ogóle świetna.
No, jeśli chcesz, to możemy ją zaprosić. Nie wiem, pójdziemy gdzieś razem, czy wpadnie do nas do mieszkania, co?
Nie no, co ty, nie ma takiej potrzeby.
Oskar, ja naprawdę ci ufam. Uwierz mi, nie chcę, żebyś miał mnie za jakąś, nie wiem, dziką zazdrośnicę.
Kochanie, nie jesteś dziką zazdrośnicą, słyszysz? Leć, bo się spóźnisz na zajęcie.
Dobra.
No.
Pa.
Pa!
Koleżanka.
Hej, Oski!
Hej.
Widzę, radosny jesteś jak kucharka w barze Maci. Mielony raz. Jak tam z Leną poszło?
A, daj spokój, kurczę, masakra.
No, widzę, suszy ci łeb, suszy ci. Tak to jest, Oski, jak się całujesz z ex-laską. No. I co na to Lena wszystko powiedziała?
No nie powiedziałem jej w efekcie.
A to słusznie.
No właśnie, kurde, nie, baranie, niesłusznie. Powinienem jej był powiedzieć. Cały czas mi mówiła, że Sara na mnie leci, a co ja robiłem? Afery tylko.
No co jej powiedz?
No ale kurczę, ona wtedy się bardziej jeszcze wścieknie i co wtedy?
No to jej nie mów.
Ale nie mogę jej nie mówić, bo się... Nie mogę jej okłamywać, tak?
Dobra, Oski, naprawdę, whatever. Ja wiem jedno. Sara tutaj nie może zostać.
No teraz to wiem. Zwolnię ją.
Jeruś, pokażesz mi, jak działa ten monitoring, bo chciałabym się wszystkiego nauczyć.
Spoczko, ten. Zaraz podejdziemy.
Ej, Oski, co ty masz taką minę?
Nie, wszystko w porządku, Mela.
Dobra, pokażę ci, chodź.
No. No i widzisz, masz 4 kamerki.
No, robię wrażenie, co nie?
Kasia na prośbę szefa miała pozbyć się z jego mieszkania znajomej mężczyzny, zanim zjawi się tam jego była żona.
Ja odkąd się urodziłam, robię wrażenie, kochana.
Zabierz teraz wszystkie swoje rzeczy i wyjdźmy stąd.
Niestety sprawa się komplikuje, bo kobieta nie zamierza sobie pójść.
Okej? Nie, nie, słuchaj, ja się nigdzie nie wybieram. Przemyślałam sobie to wszystko, jak rzęsy malowałam.
Jak się nigdzie nie wybierasz?
No, normalnie. Ej, co to w ogóle ma być? Witek jest beznadziejnym kolesiem, skoro się tak zachowuje.
Słuchaj, Witek jest moim szefem i robię tylko to, o co mnie poproszono, okej?
No to fajny szef, jak sobie tobą gębę wyciera. Kasia, powiem ci, że mocno rozczarowałam się tym kolesiem.
Dobra, Natalia, nie rób teraz tutaj żadnych cyrków, zabierz wszystkie swoje rzeczy, wyjdźmy z tego mieszkania i niech już będzie święty spokój, dobra?
Ej, koleżanka mi mówiła, że jest zajebistym kolesiem, że lubi sobie, wiesz, pobawić się, zawalować. No więc się nim zajawiłam, jak się wczoraj spotkaliśmy. A on mi teraz takie coś odstawia, no. No daj spokój. Cholera, co z tą butelką?
Boże, daj to dziewczyno, nawet kolejny czas.
Ej, stara, sorry. <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz, naprawdę.
Wiesz co, dobra, ja mam tego dość, nie odzywaj się już do mnie ani słowem. Jak chcesz, to sobie tutaj bądź, czekaj na Witka, na jego żonę. Gdzieś to ma.
Okej. Na razie.
Kasia.
O, dzień dobry.
Beata to jest Kasia, moja menedżerka?
Ja przepraszam, jestem cała brudna, mokra i lepka. Widzimy się w hotelu. Przepraszam.
Zapraszam bardzo.
Tu masz, Melcia, nagrania z dzisiaj. O, że jak się pięknie obżerasz tym pączkiem. Dobre było, nie?
Co się nagrywa?
No to chodzi w tym. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Nagrywa się.
Jezu, jak ja się obżeram.
Dobra, nie bój się, nie będę tego upowszechniał nigdzie. Tu masz nagrania z kolei z wczoraj. Możesz sobie przewijać. Do przodu przewijasz, do tyłu. Nie?
Co to jest?
Nic, nic takiego.
Nie, przewiń mi to.
Ale no nic tam się stoją na zapleczu.
Irek, proszę cię, otwórz mi to nagranie jeszcze raz.
Boże, no tu masz. Nic to wygłupy są.
Co to jest?
Może nie wiem, może się wąchają, no nic to może nie być poważnego. No stoją sobie, no.
Wygłupy?
Mela, gdzie? Mela!
Co jest grane?
Mela!
Co wy tak?
Oskar, widziałam nagranie.
Jakie nagranie?
Widziałem nagranie, jak się z Sarą całujesz. Teraz to się...
Mela, słuchaj, to nie w ogóle, ja ci wszystko wytłumaczę, to nie tak było.
Dobra, nie, tłumacz mi się. Oskar, Oskar, spoko. Widziałam, odepchnąłeś się, tylko Lenka o tym wie?
Nie wie, nie wie, nie musi wiedzieć, nie musi.
Oskar, przecież Lence się wydaje, że ma jakąś paranoję, bo wszyscy jej wmawiamy, że to nieprawda, że Sara na ciebie leci, a to jest prawda.
No kurczę, wiem, sam na siebie jestem właśnie wściekły, że jej nie powiedziałem.
Dobra, dobra, ludzie, nie robimy afery, wyrzucamy Sarę i po sprawie, pozamiatane.
Dobra, Oski, ty nie masz się o co wściekać, no bo nie zrobiłeś niczego złego, tylko że Lenka musi o tym wiedzieć.
No wiem.
Wiem, kurde, no.
Proszę was, nie okłamujmy się. Pamiętacie, jak to się wszystko skończyło? Jak ty przespałeś się z Elką?
Boże, i do końca życia mi to zamierzasz wypominać, tak? Teraz to jest zupełnie inna sytuacja, nie ma co Leny wkurzać.
Nie, Irek, słuchaj. Mela ma rację. Jadę. Powiem jej o wszystkim. Już mnie od wczoraj męczyło, że to przed nią ukrywam.
Już sobie zaznaczam. Jest wczoraj 48.
Szef Kasi jest na nią wściekły, że nie zrobiła tego, o co ją prosił i nie pozbyła się z mieszkania jego znajomej.
Poczekać.
Ale zaraz do ciebie wracam. Tak.
Proszę. Chodź, chodź. Słuchaj, możesz mi powiedzieć, co się tak właściwie stało? Dałem ci proste zadanie, to było jak wyrzucenie gościa z pokoju hotelowego.
Nie, to nie było zadanie, bo to było rozwiązanie twoich problemów.
Ty nie mogłaś do mnie zadzwonić, powiedzieć, że Natalia nie wyszła z mieszkania?
A może dzwoniłam? A może to ty zapomniałeś telefonu z hotelu?
Zawaliłaś to.
Ja zawaliłam? Słuchaj, to ty postawiłeś mnie w tak kretyńskiej sytuacji. Nie wiem, twoja znajoma przywitała mnie nago, w ogóle w nosie miała, co do niej mówię, a poza tym na sam koniec oblała mnie kolą. Słuchaj, i to cię bawi, wiesz co, to już jest przesada.
Dobrze, Kasia, poczekaj, no, o co ty się tak wściekasz? To, że dostałaś zadanie mało związane ze swoją pracą?
Mało? W ogóle.
To, że oblała cię kolą, musiałaś zmienić bluzkę?
Słuchaj, w ogóle nie wiem, wiesz, jak ja się wtedy czułam? Twoja, nie wiem, ta znajoma twoja to jest jakaś lafirynda.
Ja nie mogłem ocenić jej inteligencji po jednym spotkaniu w klubie.
Słuchaj, ale sprowadziłeś ją do domu, tak?
I to ci tak boli.
Nie, nic mnie nie boli. Słuchaj, jak chcesz sobie prowadzić tak beznadziejny tryb życia, to sobie prowadź. Mnie to w ogóle nie obchodzi. Ale nie próbuj, nie wiem, jakoś tego zakrywać przed wszystkimi i w dodatku przy mojej pomocy, okej?
Dobrze, nie będę. Ale może w takim razie powinienem umówić się z tobą. Co, więc ty jesteś zazdrosna.
Słuchaj, czy ty upadłeś na głowę, przepraszam? Nie, nie jestem o ciebie zazdrosna, ale nie życzę sobie, żebyś wysługiwał się mną, żeby załatwić twoje prywatne sprawy, bo ja jestem menadżerem tutaj w hotelu, a nie u ciebie w domu.
Oskar źle się czuje z tym, że ukrył przed Leną pocałunek z Sarą. Postanowił to naprawić i przyjechał, by wyznać dziewczynie, co się wydarzyło.
Cześć.
Cześć.
Hej. A co ty tutaj...
Słuchaj, masz może czas przejść się gdzieś, tak na chwilę?
No, a co ty tutaj robisz? <laughs> Coś się stało?
No nie, no chciałem tylko pogadać.
Wiesz co, no nie bardzo, ja mam teraz ćwiczenia, więc nie mogę zawalić.
Rozumiem. Aha, dobra, to zrobię to teraz. Słuchaj, Sara mnie wczoraj pocałowała.
Co?
No nie wiem, no miałaś rację, słuchaj, to dziewczyna coś ewidentnie do mnie ma. No pocałowała mnie, nie wiem, ona chce nas skłócić chyba.
Wczoraj, tak? Pocałowała cię.
Tak, no odwaliło jej, nie wiem, jeszcze to się nagrało na te kamerki w barze, te nowe, co mamy. Mela to zobaczyła.
Aha, czyli wczoraj mi nie powiedziałeś i przychodzisz dzisiaj, bo Mela się dowiedziała, że się całowaliście, tak?
Masakra. No nie, kochanie, tak czy inaczej bym ci o tym powiedział. Potem byś się pytała, czemu chcę zwolnić Sarę.
Jasne, nie powiedziałbyś mi, Oskar, znam cię. Znalazłbyś 1000 wymówek i nie powiedziałbyś mi, że zwalniasz Sarę dlatego, że się całowaliście.
Lena, kochanie, powiedziałbym ci, naprawdę.
Posłuchaj, nie wierzę ci. Rozumiesz? Nie wierzę ci.
Pewnie na pewno spaliście ze sobą po tym, jak braliście ten cały kwas.
Lena, ani nie spaliśmy razem, ani się nie całowaliśmy. Po prostu dała mi buziaka, tyle. Ona zaczęła, na mnie się rzuciła.
Proszę, nie obchodzi mnie kto, co, kogo, rozumiesz?
Kochanie, słuchaj, błagam cię. Dobrze. Nie wiem, ona tu gdzieś ma zajęcia, znajdźmy ją, niech sama ci opowie, jak było.
Nie chcę.
Dobrze? Ale ja chcę to wszystko raz na zawsze wyjaśnić. Gdzie ona ma te zajęcia?
Nie wiem, gdzieś tutaj powinno być.
O, hej, co tu robicie?
O, cześć. Słuchaj, chcę, żebyś wytłumaczyła Lenie, co się wczoraj wydarzyło.
Wczoraj i potem, jak braliście ten kwas, spaliście ze sobą?
Lena, przestań.
No co niech mówi?
Nie, nie spaliśmy ze sobą.
Dobrze, to w takim razie dlaczego się całowaliście?
Ale my się nie całowaliśmy.
Sara, powiedz prawdę. No tej sytuacji, tej dziwnej takiej, co się na mnie rzuciłaś i...
A, o to chodzi. No, źle coś zrozumiałam, Oskar rzeczywiście tego nie chciał. Głupio wyszło, przepraszam. Spoko. Dobra, ja was zostawię. Sorry.
Dzięki wielkie. No kochanie, no kurczę, przecież na niej mi w ogóle nie zależy, no. Dalej mi nie wierzysz? Mówię prawdę, chcesz dobrze, proszę bardzo, wyrzucaj ją z pracy.
Kłamiesz. Jakby Melania nie widziała nagrania, to założę się, żebyś się słowem nie odezwał, że się całowaliście.
To widocznie miałem rację, bo teraz ci mówię, a jakoś dalej mi nie wierzysz.
Bo kłamiesz.
Ja kłamię? Wiesz co, Lena, chcesz dojrzałego związku, tak? Ale sorry, taki opiera się na zaufaniu. Jak ty mi nie wierzysz, to wybacz, ale ja to po prostu pieprzę. Cześć!
Oskar! Oskar, zaczekaj, no!
A, daj spokój.
Oskar!
To.
Chciałam ci tylko powiedzieć, że jest mi strasznie głupio. Nie wiem, co się wtedy stało. To było kretyńskie, że cię wtedy pocałowałam. Przepraszam.
No dobra, w porządku, no.
Jak chcesz, to mogę jeszcze raz pogadać z Leną.
Nie, nie rozmawiaj z nią, już zrobiłaś co mogłaś, tak? Przeprosiłaś ją. Akurat do ciebie nie mam żadnych pretensji.
Czyli co, teraz wyrzucisz mnie z pracy?
Wiesz co, zastanawiałem się nad tym i szczerze powiedziawszy, to nie widzę takiego sensu. Między nami wszystko jest jasne, ty jesteś świetną barmanką. Także możesz zostać.
Dzięki.
Dobra, to widzimy się w barze.
Do zobaczenia.
Mela martwi się, jak Lena zareagowała na informację o pocałunku Oskara i Sary.
Myślałam, że to Lenka, cześć.
Czeka na jakieś wieści. Tymczasem w mieszkaniu pojawia się wściekła na szefa Kasia.
No wiem, widziałam vloga, wyrzuciłaś znajomą szefa z jego mieszkania.
Znajomą? Jaką znajomą? Przecież ta laska była w naszym wieku. Nie wiem, poznał ją dzień wcześniej na imprezie.
No ale twój szef jest chyba rozwiedziony, dorosły i może spotykać się z kobietami w różnym wieku, nawet w naszym. Nie mamy 15 lat.
Dobra, ale to była jakaś, nie wiem, porobiona tipsiara.
No to świadczy tylko o tym, że Witek ma niezbyt specjalny gust. Co ty się tak wkurzasz?
Boże, bo go nienawidzę, jest obrzydliwy i ohydny.
Dobra, zrobię herbatę.
Do tego jest tak podły i bezczelny.
Mhm.
Dramat.
Kaśka, rano nagrałaś mi się, że życie prywatne twojego szefa cię nie interesuje.
No dobra, dobra, <laughs> ale wiesz, co on mi powiedział? W ogóle to już rozłożył mnie na łopatki. <laughs> Powiedział mi, że jestem o niego zazdrosna, ja o niego, rozumiesz? Najpierw każe mi z mieszkania wyrzucać nie wiem, jakąś tępą p***ę, a później mówi mi, że jestem o niego zazdrosna, no błagam.
I tak cię to ruszyło?
To może jesteś o niego zazdrosna, co?
<laughs> Co ty gadasz? Serio? Serio tak myślisz?
No bo Kaśka, ja jeszcze nie widziałam, żeby jakikolwiek facet wywołał w tobie takie emocje.
Mhm. Melka, a co jak ty masz rację? Nie, no ale przecież nie może mi się podobać taki facet, no co ty?
Ja myślę, że jest za późno, bo on ci się już podoba.
Ale Mela, przecież on się zachowuje fatalnie, no ja jestem jakaś nienormalna, czy co?
Nie, po prostu jesteś kobietą.
To nie chcę być. <laughs>
Mela!
O, Lenka miała fatalny dzień i poważną rozmowę z Oskarem. Co się stało? Hej.
Mela, posłuchaj mnie, powiedz mi.
Hej.
Cześć. Co dokładnie widziałaś na tym nagraniu? Dokładnie.
No, a co ci Oskar powiedział?
Oskar mi powiedział, że on się całował z Sarą, no ale że to Sara go pocałowała, on ją odepchnął.
Co? Oskar całował się z Sarą?
Lenka, no nie denerwuj się tak.
Mela, Mela, powiedz mi, co dokładnie widziałaś, czy on mówi prawdę?
Oskar ją... No, Oskar ją odepchnął. Irek wszedł na zaplecze i ją odepchnął.
Czyli jakby Irek nie wszedł na zaplecze, no to wiadomo, jakby się to skończyło.
Nie, Lenka, wcale nie. Po prostu mówię ci to, co widziałam na nagraniu. Ona się na niego rzuciła, więc Oskar ją odepchnął. Mówi prawdę.
Mela, ja jestem pewna, że oni ze sobą spali, rozumiesz, po tym jak ćpali, a że ten pocałunek to nie wiem, to był jakiś...
Lenka, uspokój się. Akurat co jak co, Oskar kłamie przy różnych pierdołach, ale te dwie ręce daje sobie obciąć, że Oskar kocha cię nad życie i w życiu cię nie zdradzi.
Właśnie, i ja mu też wierzę. Lenka, po prostu ona ma narąbane do głowy. Oskar ją tylko wyrzuci z pracy i będzie po sprawie.
Łatwo wam mówić, jak ja mu w ogóle nie ufam. On sam powiedział, że pieprzy ten związek.
Lena! Oskar, muszę ci coś powiedzieć. Po pierwsze, wracaj do domu, a nie zachowuj się jakaś nastolatka, bo to ty zawaliłeś i dobrze o tym wiesz. Po drugie, musisz wytłumaczyć Leni, że wcale nie spałeś z Sarą i to tak, żeby ci uwierzyła. I jeszcze do ciebie mam coś, Sara. To, co zrobiłaś, było totalnie słabe i nawet się do mnie nie odzywaj. Od dzisiaj się nie znamy.
Co ty robisz?
Pakuję się, a nie widać?
Aha, czyli się rozstajemy, tak?
No nie wiem, ty mi może powiedz, ponoć wszystko wiesz najlepiej.
Wiesz co, wiem, że na pewno zmarnowałam z tobą spory kawałek życia i żałuję tego. Pozdrów Sarę.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.